Mam dwie działki, na których chciałbym zrobić doświadczenia. Mianowicie chodzi mi dokładnie o tą działkę, na której się teraz znajduję. Działka, gdzie rośnie groch, a będzie tutaj zasiany rzepak, oraz działka, gdzie rośnie aktualnie rzepak, a będzie zasiana pszenica. Mój pomysł jest taki, żeby to troszeczkę mnie tata, że tak powiem, zainspirował, mówiąc mi, że no już lecę po bandzie, bo on jak miał sto hektarów, to kupował samochód polifoski, a ja dzisiaj mam ponad dwieście hektarów i ledwo kupuję pół samochodu polifoski. No i tak mu powiedziałem, jak chcesz, nie ma problemu. Mogę ci zrobić dla porównania dwa pola na bogato i zobaczymy, co z tego będzie. No i właśnie taki pomysł jest, żeby zrobić dwa pola tak naprawdę po bandzie. Może to nie jest zbyt dobry okres na to, żeby robić koszta, żeby gdzieś iść w tym kierunku. Natomiast myślę, że nawet jakbym te pola podzielił na pół i zrobił na części, tak książkowo, wiecie, od A do Z, jesienią, jakieś pełne mikro, pełne nawożenie przedsiewne, oczywiście no nie tam bez przesady, że będziemy po pięćset kilo polifoski sypać, ale biorąc pod uwagę to, że ja po grochach ostatnio nie daję w ogóle polifoski, w ogóle nawozu żadnego nie daję jesienią, to nawet jakbym dał dwieście kilogramów polifoski, to myślę, że już by było dużo. I to samo zrobić na pszenicy, gdzie również, na, po, gdzie jak siejemy pszenicę po rzepakach, też nie robię żadnego nawożenia jesiennego, a wiosną daję tylko azot. Więc żeby zrobić to tak troszeczkę bardziej rozbudowanie, bardziej, żeby rozbudować troszeczkę to nawożenie o pełniejsze stosowanie nawozów N P K i też siarkowych i magnezowych. Dodatkowo pełne, takie porządne, że tak powiem, książkowe, czy też firmowe, jak niektóre firmy zalecają, zrobić takie nawożenie mikroelementowe, plus jakąś może biostymulację, tak wiecie, z pompą trochę pojechać, jak to się mówi, po bandzie i porównać, jak to wyjdzie, czy z ekonomicznego punktu widzenia jechanie na bogato u mnie w moich konkretnych warunkach ma sens, czy jednak jest to gdzieś poniekąd gdzieś tam przerzucenie kasy z jednej kubki na drugą. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że takie doświadczenia w jednym roku mogą być mało miarodajne, jednak jakiś tam obraz mogą pokazać, jak to wszystko się gdzieś tam może kształtować. I taki jest właśnie pomysł, żeby, żeby tak zrobić. Odmiany ja sobie sam jakąś tam dobiorę, oczywiście no będą to odmiany rzepaku i pszenicy takie, żeby no, miały potencjał, żeby pokazały. No, ochronę robię na bogato, więc tutaj nic nie będę zmieniał. E, natomiast no, będę musiał podśrubować troszeczkę nawożenie przede wszystkim. E, no to są oczywiście też największe koszta. No chyba że wy macie jakiś ciekawszy pomysł. E, też zaznaczam, żeby było jak najmniej kombinacji, bo jednak no, trochę tej, tej pracy jest i żeby no nie latać niepotrzebnie z opryskiwaczem w tą i z powrotem.
Bo to jest, żeby to było zrobione miarodajnie, no to niestety trzeba poświęcić sporo czasu i no, zaznaczam, że to jest typowo mój pomysł. Nie mam, nie mam w ogóle żadnych produktów wybranych, jakie chciałbym stosować i tak dalej. Chyba że wy chcecie jakieś produkty, żeby, nie wiem, konkretnie te nawozy dolistne, nie wiem, konkretnie te biostymulatory, czy aminokwasy, czy cokolwiek innego, to spoko, ja jestem na to otwarty, nie ma problemu. Co tam chcecie, to możemy sobie wrzucić. I no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jest kombajn z miernikiem plonu, więc jak będą różnice, to one będą, powinny być od razu widoczne. No chcę, żeby, chciałbym to zrobić tak, żeby to naprawdę było, była różnica, że na przykład wiecie, tu nie daję praktycznie nic N P K, a tu daję, nie wiem, dwieście kilo. Tak wiecie, jak nie dam, jak dam zero, a dam dwieście kilo, to jest różnica, prawda? Nie wiem, azotu dam sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt na jednej części, na drugiej dwieście. Tak żeby to nie było różnica tam pięciu, dziesięciu kilogramów, że coś może tam się będzie różnicować. Nie, ma być widoczna różnica, ma być widoczna różnica w kosztach, że koszta są dużo większe, no bo jak zwiększymy o tyle nawożenie, więc koszta będą większe. Więc w teorii powinno nam się to przełożyć na wyższe plonowanie. I to będzie zero-jedynkowo. Albo będzie lepiej, albo nie będzie lepiej. Koniec, kropka. Dajcie znać, co o tym myślicie. Trzymajcie się, cześć.